Cześć, tu Kaja z portalu Scigacz.pl. Dzisiaj na tapecie mamy Zontesa ZT 125 U1. Ja na co dzień jeżdżę F4, Kawasaki Ninja, są to troszkę większe pojemności. Jednak są takie 125, z których tak naprawdę nie chce się zsiadać i myślę, że to jest jedna z nich. Jeżdżąc po mieście do pracy, gdzieś na kawę ze znajomymi albo polatać wokół komina, to nie moc jest wtedy najważniejsza, tym bardziej, że po mieście zazwyczaj tego nadmiaru mocy często się nie wykorzystuje. I w tym przypadku ten motocykl sprawdza się idealnie. Po pierwsze, jest idealny, jeżeli chodzi o omijanie korków, ze względu na swoją masę i zwrotność. Do tego jakieś takie wycieczki na luźniejszy grunt, na mniej utwardzonych nawierzchniach też świetnie sobie daje radę. Mamy tutaj kostkowe opony, które są przeznaczone do takiej ostrzejszej jazdy terenowej, dzięki temu szprychowe koła, które wzmacniają nam te felgi. No i oczywiście masa. Ta 125 waży 150 kg i ma aż 14,6 konia mocy. Mało i nie mało. Jeżeli chodzi o pojemności 125, to takie ilości mocy spotykamy głównie w Japończykach, a to jest chiński model, który dysponuje bardzo podobną mocą. W dodatku zwróćcie uwagę na to, że ten motocykl wizualnie jest w stanie naprawdę konkurować z Japończykami. Jak ktoś widział nowe MT, to wie, o czym mówię. Co jeszcze? Przede wszystkim warto zwrócić uwagę na atuty takie troszkę bardziej terenowe, ze względu na to, że mamy tutaj gmole i moim zdaniem jest to naprawdę solidna konstrukcja. Do tego motocykl jest fabrycznie wyposażony w crashpady, które też w razie upadku chronią nam motocykl, chronią owiewki. Jest on też wzmocniony taką ramą metalową, która też gdzieś tam ten motocykl będzie chronić. Nie wiem, jak się to sprawdza w praktyce, jeszcze nie testowałam, nie przewracałam się i mam nadzieję, że ta przyjemność mnie ominie. W tym motocyklu mamy bardzo ładny i taki mocno designerski wyświetlacz, wyświetlacz LCD o bardzo wysokim kontraście. I o ile dzisiaj pogoda nie jest zbyt słoneczna, tak miałam okazję jeździć w takie mocno słoneczne dni i faktycznie tutaj jest wszystko widać. Nie musimy się przyglądać podczas jazdy, ile mamy na liczniku, tylko rzucimy okiem i wszystko widzimy. Ważną rzeczą, którą należy powiedzieć o tym motocyklu, to zawieszenie. Jestem pod ogromnym wrażeniem. Mamy tutaj zawieszenie upside down.
I jeżeli chodzi o jazdę po mieście, to wszystkie studzienki były moje i nie dobiłam do końca zawieszenia, ale to nie wszystko. Jeżeli chodzi o taką jazdę lekko terenową, po jakichś szutrach i mniej utwardzonych nawierzchniach, również świetnie sobie daje radę. W dodatku ten motocykl, dla niego nie ma różnicy, czy my jedziemy po utwardzonej czy nieutwardzonej nawierzchni i tak naprawdę zjeżdżając z asfaltu, mając te 80 km na godzinę, wjeżdżając na taką polną drogę, byleby była troszkę bardziej równa i również tyle pojedziemy, nie odczuwając przy tym zbytniego dyskomfortu. Do tego mamy system ABS Boscha. Samo w sobie robi robotę, nie? Teraz czas na małe bajery, które posiada ten motocykl. Przede wszystkim moją uwagę zwróciły światła, które są full LED z przodu i z tyłu. Jeżeli chodzi o kierunkowskazy w tym motocyklu, to mamy tutaj osłonki, które może nie będą jakieś mega super wytrzymałe, ale na pewno w przypadku uderzenia jakichś małych kamieni dadzą sobie z tym radę i w pewnym stopniu osłonią nam ten motocykl, osłonią te kierunkowskazy. Jeżeli chodzi w ogóle o przednie światło, to jak się przyjrzymy w momencie, kiedy motocykl jest odpalony, ja to za chwilę zrobię, mi ten przód przypomina troszeczkę w ogóle Yamahę, nowe MT, one też są trochę w takim kształcie litery Y, można powiedzieć. No na pewno są mocno designerskie. Jeżeli chodzi o więcej bajerów, więcej tego, co oferuje nam Zontes, to nie wiem, czy potrzebne, czy niepotrzebne, ale jest, więc warto o tym powiedzieć. Nie musimy się męczyć z kluczykiem, jeżeli chcemy otworzyć zadupek czy siedzenie, bo wystarczy kliknąć i bodajże to jest ten przycisk. Powinno wyjść, o, powinno wyjść inaczej. Nie mamy tutaj zbyt wiele miejsca, ale daje nam na przykład dostęp do akumulatora, co po zimie na pewno będzie istotne. Kolejny bajer. Jeżeli klikniemy sobie tutaj, to otwiera nam się wlew paliwa. Też no, w większości motocykli jest to jednak robione na kluczyk. Tutaj możemy sobie kliknąć i nam się otwiera. Z istotnych rzeczy użytkowych to na pewno warto zwrócić uwagę na to, żeby ten motocykl gasić, ze względu na to, że jak klikniemy raz krótko, to motocykl jest w stanie jakby gotowym do jazdy, ze względu na to, że mamy tutaj system bezkluczykowy, o czym należy pamiętać. Kluczyk łatwo zgubić, to jest po pierwsze, po drugie trzeba go mieć przy sobie, żeby motocykl odpalił, ale w momencie, kiedy nie zgasimy motocykla, przytrzymując przez 5 sekund, to jest chyba, o, motocykl nam wtedy daje znać, że jest wyłączony. Jeżeli tego nie zrobimy, to może nam paść akumulator. No niestety tak to działa. Z fajnych rzeczy spasowanie części tego motocykla. Jeżeli ktokolwiek z Was spodziewał się, że w Chińczyku na przykład to będzie skrzypiało i trzeszczało, To tak nie działa. Więc moim zdaniem bardzo fajne. Z takich rzeczy designerskich, bo kilka osób w ogóle zaczepiło mnie, jak testowałam ten motocykl, jeździłam po mieście, podskoczyłam do znajomych, to nawet znajomi mówili, kurde, co to za sprzęt, jaki fajny. I owszem, jest fajny. Myślę, że konstruktorzy bardzo postarali się o to, żeby pokazać, że Zontes potrafi stworzyć, potrafi zrobić produkt, który będzie premium, który ma bardzo dużo bajerów, bardzo dużo funkcji użytkowych, ale też będzie świetnie wyglądał. I spójrzcie tutaj na te ranty, na felgi, które wystają trochę poza oponę. Okej, myślę, że może to być troszeczkę problematyczne, jeżeli chodzi o użytkowanie, ze względu na to, że łatwiej nam tą felgę będzie porysować, ale zrobić coś takiego w motocyklu za tą cenę, w dodatku w chińskim motocyklu, no to budzi lekki uśmiech, bo sama się tego nie spodziewałam. Jeszcze spójrzcie na wydech. Dla mnie w ogóle wow, on wygląda trochę, jakby był z innej planety. W dodatku fajnie brzmi, co też nie jest takie oczywiste, jeżeli chodzi o 125. System dla idiotoodpornych. On trochę mruczy jak kotek, mam wrażenie. Moim zdaniem bardzo, bardzo fajny dźwięk, jeżeli chodzi o motocykl tej klasy, w dodatku jeżeli chodzi o motocykl w tych pieniądzach, bo ten motocykl kosztuje 14 999 zł. Więc no, nie jest to wygórowana cena, a na pewno da nam maksimum frajdy z jazdy i po mieście. Właśnie, jeżeli chodzi o jazdę po mieście, bo ja się skupiłam trochę, jeżeli chodzi o taką jazdę trochę terenową, trochę offroadową, a myślę, że każdy z Was będzie taki motocykl użytkował głównie w mieście. Do jazdy do szkoły, do jazdy do pracy, do jazdy na spotkanie ze znajomymi, no to jest bułka z masłem. Ten motocykl jest bardzo lekki, bardzo zwinny. Omijanie korków w mieście jest takie mocno intuicyjne. Tak naprawdę ten motocykl zachowuje się przy mniejszych prędkościach trochę jak rower. I moim zdaniem to jest bardzo fajne, ze względu na to, że ja na początku troszeczkę się bałam, mamy tutaj dość szeroką kierownicę, a przynajmniej taka się ona wydaje na pierwszy rzut oka. Jak siedzimy, to ta pozycja jest taka bardzo wyprostowana i przez to mamy wrażenie, że siedzimy trochę jak pancio. No, świetna sprawa, ale trochę się obawiałam omijania korków, bo myślałam, że tutaj będzie większy problem ze względu na to, że ona jest dość szeroka, ale okazuje się, że kierownica i lusterka jest lekko poniżej lusterek samochodów, więc to omijanie jest jeszcze łatwiejsze bez ryzyka, że kierownicą zahaczymy o lusterko któregoś z samochodów. Bardzo istotne i bardzo przydatne.
Wprowadziłam Was niechcący w błąd, bo okazuje się, że w momencie, kiedy opowiadałam Wam o tym, że motocykl nie gaśnie, jak od niego odchodzimy, to kluczyki były na trytytki przypięte do kierownicy. Tak nie zauważyłam. Okazuje się, że w momencie, kiedy tracimy zasięg kluczyków, motocykl wyłącza się automatycznie, więc działa to w ten sposób, że jak włączymy motocykl, włączył się, włączył i odejdziemy na taką odległość, gdzie przestają nam działać kluczyki, to po krótkiej chwili on zaczyna sam pikać i to oznacza, że motocykl nam się wyłączył, więc bardzo fajne. W momencie, kiedy podchodzimy, no nie włącza się już automatycznie, ale trzeba kliknąć. Jeszcze jedna rzecz, która no może nie jest jakaś specjalnie niezbędna przy użytkowaniu codziennym motocykla, ale na pewno jest to kolejny dodatkowy plus, jeżeli chodzi o Zontesa. Mianowicie w momencie, kiedy wyłączamy motocykl i odstawiamy go na stópkę, kierownica nam się automatycznie blokuje. Moim zdaniem bardzo fajne, bo przy rozwiązaniach kluczykowych zazwyczaj trzeba się tam nakręcić tym kluczykiem i też nie zawsze to działa tak, jak powinno, a na pewno nie działa zbyt płynnie, a tutaj robi się samo. Fajne. Podsumowując cały ten sprzęt, moim zdaniem jest to świetna alternatywa dla osób, które na co dzień jeżdżą po mieście, do pracy, ze znajomymi na kawę. Super. Osoby, które chcą spróbować swoich sił w takiej jeździe troszeczkę po mniej utwardzonej nawierzchni, też myślę, że bardzo fajne rozwiązanie. Ja osobiście, mając do wyboru taki motocykl, myślę, że skłoniłabym się w troszkę mocniejszą wersję, czyli w wersję nie 125, a 310, ale ten też jest bardzo fajny. Warto tutaj wspomnieć też o tym, że większość osób mówi, że 125 są na kategorię B. Owszem, są na kategorię B, ale przecież u nas też jest kategoria A1, którą można już robić w wieku 16 lat. I moim zdaniem jest to bardzo dobre rozwiązanie dla takich właśnie bardzo młodych kierowców, ze względu na to, że mocy wystarcza nam, te 14,6 konia wystarcza nam do takiej spokojnej jazdy po mieście. Brak mocy nie zaskoczy nas w przypadku wykonywania jakichś niezbędnych manewrów, jak wyprzedzanie czy coś takiego, ale rodziców nie będzie bolało, jeżeli na motocyklu pojawi się jakaś ryska, bo na pewno w motocyklu za 15 tysięcy boli to mniej niż w motocyklu za na przykład 40 tysięcy, a takie motocykle też są. Więc jest to fajna, można powiedzieć, taka zabawka, ale też środek transportu. Dla mnie, ja jestem bardzo zadowolona i mam nadzieję, że będę nim mogła jeszcze trochę pojeździć po testach.